Co ty chcesz?
Sernika.
Co ty chcesz, piesku?
Powiadomienie, głośność.
Sernika! Hał, hał!
Piesku. Tak? Boże, jaka krzywda się dzieje tym psom w tym domu. Co się stało, Doniuś? Doniu, co tam się dzieje? Co tam się dzieje? Co? Tomek, weź pofilmuj mnie. No pofilmuj mnie. Co się stało? No pokaż, pokaż Tomek, daj tego sernika, Tomek. Daj kawałeczek.
Nie, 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 nie.
Ty też chcesz sernika? Oj, tak mnie prosisz? Tak mnie prosisz, tak o sernika.
Majucha, co chcesz? Sernika chcesz? No powiedz.
Daj głos, Maja, daj głos.
Sernika chcesz. Tak. No to serniczek, o.
Bardzo chcesz? Jak bardzo?
Serniczek. I serniczek chcesz, tak.
Bardzo chcesz? Daj głos, Maja. Aha, tak, tak.
O, proszę bardzo. Następny po sernika się zbliża, o tu. O, daj, daj.
Biedna suczka, tak.
Dałem, dałem mi trochę sernika i proszę bardzo, co się dzieje. Energia po prostu, no, no.
Co się stało? No chodź tu, chodź tu Maja, chodź, chodź tu. No i do Tomka, idź. Chodź tu, chodź. No i do Tomka. Taka tragedia.
O jaka se, o jaki, o dajcie, dajcie sernika, dajcie, no.
Bożeż ty mój.
Sernika dajcie, dajcie sernika, no.
Tomek, Tomek, mnie nagrywaj, mnie, patrz, Tomek, Tomek, mnie nagrywaj, patrz.
O.
Nie, patrz, patrz.
O, nagrywam, ciebie też nagrywam, tak.
Patrz, jak ona się trzyma na nim, patrz, patrz, patrz.
No, no.
Patrz, jak się trzyma.
Ojej.
Boże.
Dawaj mi po kawałku sernika i po prostu zobaczcie, jaka jest reakcja. No. O, proszę, o, proszę, o, o. Nie pogadasz.
Zołzy to Zołzy.
No.
Czy ktoś by chciał owczarka niemieckiego, takiego biednego? Chcielibyście?
To, proszę bardzo.
Jest taka kochana.
No, straszne.
Jest toksyna, ale jest kochana.
Tak.
Tak.
A ta będzie piała o ten sernik.
No bo to, no bo to pies jest artysty, no wokalisty, ludzie, no.
No ja, ja. O ja, ja. No dam ci sernika, no dam.
A pokazałeś sternika, że masz?
Pokazałeś.
Ludzie kochani.
Kawałek ci dam, proszę.
Co?
No, no. A, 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 jak wpierdziela, aż się trzęsie. No, proszę.
No. Proszę, już też ty dostałeś i ty teraz dostaniesz. No.
Już, spokój.
No.
Tak. Macie dzisiaj Dzień Dobroci dla Zwierząt.
I zaraz znowu będzie piała. No i zaraz będzie daj sernika.
Co byś Tomek powiedział o bulldogach y, ogólnie? Plusy posiadania bulldoga, co byś powiedział?
Głupie jak cholera.
Oje.
Nie brać żadnych takich psów.
Oje.
Tylko żarły, żarły, bawiły się, żarły, bawiły się.
Oje.
I tylko daj, daj, o. Jedno i drugie. Jedno i drugie, proszę bardzo. Daj, daj. A przynieś, o proszę bardzo, a tu jest maju, majucha.
A tak szczerze.
O, już zeżarła i jeszcze daj.
Yeah!
Boże, masakra. No dobrze, to by było na tyle, bo tu się nie skończy, tu będzie walka.
Dobrze, ale powiedz jakieś plusy. Jakieś plusy powiedz posiadania bulldoga.
No, słucham.
Jakie plusy byś powiedział? O czym mówiliśmy przed chwilą?
E, na pewno zbankrutujesz.
Powiedz. Tak.
Plus, plus jest taki, że na pewno zbankrutujesz. E, wszystko ci zeżrą, naprawdę.
Tak.
One wiecznie są biedne, głodne. Wie, o, ta to jaka jest poszkodowana, szczególnie jak sernik jest.
O ludzie.
Tak, no.
A plusy posiadania owczarka?
E, wokaliza.
Wokaliza. Tak.
Tak.
Przynajmniej 3 lata te tresury, żeby był w miarę fajnym psem. Naprawdę. Inaczej to masakra. Generalnie rozpuszczony owczarek niemiecki w domu to po prostu jest masakra. Dominuje i może być niefajnie. Tak, i na pewno będzie wam śpiewał, tak, Majucha?
No jeszcze, jeszcze na Majka. A, ja, a, ja, ja, ja.
Ale co ogólnie powiesz, yy, mądre są buldogi czy nie?
A.
Dobra, ja wam powiem, co powiedział Tomek, że to są psy, którym nie potrafi dać w dupę, a czasami zasługują. Zwłaszcza za kupy robienie w domu co jakiś czas. Ale jak są w bloku, u znajomych czy u kogokolwiek, powiesz im nie wolno. Aha. Powiesz im nie wolno, słuchajcie, i nagle potrafią wytrzymać il- ileś godzin. Potrafią. Po prostu w domu wiedzą, że im wolno, jak jest Tomek, jak, jak nie ma Tomka, ja mam spokój. Bubu ma spokój, tylko przy Tomaszu. Pozwalają sobie.
I to by było na tyle.
Krawczyk junior znów drżał o dach nad głową.
Pozdrawiają Was, proszę, o Don, tak, Lolka i
Jest rozstrzygnięcie o dwa serce internetu zobacz więcej na temat Krzysztof Igor Krawczyk.
I Majura.
Majucha. No, weź.
Ja ją Majra nazywał. To psyno ty jedna ty.
Pozdrawiamy.